Poszło! Dajcie dźwięku trochę, macie dzwonki? Rowerem przez Kruszowice i okolice, trzecia edycja w tym roku, nad wyraz dużo uczestników, co nas cieszy. Świadczy to o tym, że jest to impreza rozwojowa. Przez cały czas organizatorzy pracują nad jej charakterem, aby nie było powielanych tematów, aby były nowości, aby konkurencje, które się pojawiają, były na tyle interesujące i oryginalne, żeby przyciągać nowych potencjalnych odbiorców. I tak też się dzieje, szanowni państwo. Rajd rowerowy, który przyciągnął blisko 200 osób, to naprawdę jest wspaniały wynik. Bardzo nas to cieszy, że tyle osób dorosłych, jak i dzieci, dziadków, całych rodzin postanowiło spędzić ten czas z nami podczas tego magicznego wydarzenia.
Główną przesłanką rajdu od samego początku istnienia jest jakby zapoznanie uczestników, przedstawienie walorów tutaj turystycznych, okolicznych tras rowerowych, okolic Kruszowic. Trasa głównie wiedzie przez las, więc to jest taka spokojna, z której mogą korzystać rodziny z dziećmi. Zachęcamy do aktywnego trybu życia, spędzania wolnego czasu właśnie z wykorzystaniem roweru.
Zdecydowanie rekord w ubiegłym roku na Polsce.
Ogólnie trasa była fajna. Trochę się męczyłem w tym stroju, ale jest okej. Cały mokry. Za kolegą musiałem biec, on ma długie nogi. No i fajnie było. Warto było. No raczej każdy mógłby pokonać. Fajnie było, tylko na kamieniach trochę tam się zatrzymywałem, bo mi trochę zmęczony byłem. No ale było okej. Fajna trasa.
Biorę udział już trzeci raz w tych zawodach rowerowych. Jestem z klubu trzeciego wieku. Ciągle coś robimy. Jeździmy na rowerach i było super, cudownie, piękna pogoda, ludzie weseli, zadowoleni. Trasa bardzo fajna, słonecznie, po drodze jedliśmy arbuzy, piliśmy wodę, wesoło.
Zwracamy uwagę na to bezpieczeństwo, przede wszystkim na używanie kasków, sprawnego sprzętu przez użytkowników.
Jesteśmy na stoisku z trenażerami rowerowymi. Trenażery rowerowe odwzorowują realną trasę. Dzisiaj mamy Tour de Suisse, czyli Austria. Jest to pierwszy etap bardzo prosty, nie ma jakichś mega dużych przewyższeń. Specjalnie dlatego, żeby każdy mógł spróbować swoich sił. Obok na stoisku możemy przeserwisować swój rower, podstawowy serwis, przesmarowanie łańcucha, ustawienie przerzutek i ogólne sprawdzenie stanu rowera.
Zaplanowaliśmy również dwie konkurencje zręcznościowe. No i takim finałowym, kulminacyjnym punktem tego wydarzenia jest losowanie nagród wśród uczestników rajdu.
Chciałbym podziękować burmistrzowi. Chciałbym podziękować dla Ośrodka Kultury i Sportu. Między innymi dla mieszkańców Kruszowic, którzy naprawdę zaangażowali się w tą imprezę, wkładając praktycznie, można powiedzieć, swoje całe serce. Chciałbym podziękować dla sponsorów, bo naprawdę sponsorzy tutaj dużo odgrywają, dużą rolę, żeby poświęcić te nagrody na naprawdę, żeby ten czas tutaj spędzić w Kruszowicach.
Dziękujemy za to, że byliście dzisiaj z nami, że zdecydowaliście się spędzić to popołudnie razem z nami. Właśnie dla takich ludzi, dla takich uczestników, dla takich rowerzystów warto takie imprezy organizować. Cieszymy się, dziękujemy i do zobaczenia.